Czy to będzie wyglądać aż tak tragicznie, jak myślę, że to wygląda? To żółte światło nie wygląda aż tak źle, chyba że to po prostu dobrze wygląda na moim telefonie. Nie wiem. Niestety. Niestety mam taką pięćdziesiąt na pięćdziesiąt wiadomość, ponieważ ja mam oczywiście lampę, mam statyw z lampą, widzieliście, widzieliście już na moim kanale, ale zgubiłam albo po prostu nie wiem, gdzie jest pilot do tej lampy. No cóż, więc będziemy musieli się zadowolić takim oto światłem, takim oto oświetleniem. Jak oczywiście posprzątam, to go znajdę, bo to nie jest możliwe, żeby coś zginęło, po prostu gdzieś się coś zagubiło. No i co? Takim oto czymś zaczynamy trzecią część serii Mój Nowy Pokój, gdzie transformuję, robię metamorfozę swojego pokoju. Jak wyglądał oczywiście przed, no to możecie zobaczyć na karcie w pierwszym filmiku z tej serii. I już jest bardzo długa droga, więc jak nie chcecie spoilerów, to nie patrzcie w tło. I dzisiaj zajmujemy się organizacją mojej całej szafy, ponieważ mam nową szafę, która jest całkowicie pusta i po prostu przyszedł czas, żeby wszystkie moje ciuchy sobie fajnie, ładnie poukładać. Więc mamy w tym filmiku żółte światło, ponieważ właśnie przez bałagan, który rozwiążemy w tym filmiku, e, nie mogę znaleźć pilota do lampy. Więc ustawimy sobie statyw i zaraz przynoszę worki z ciuchami, które żeśmy sobie robili w poprzednim odcinku. Mam party z projektorem i teraz się zastanawiam, czy jak zgaszę to światło, mm, nie będzie widać nic. Ale zapalimy sobie światło i mam nadzieję, że troszeczkę będzie widać ten projektor. Ja ogólnie na swoim kanale mam recenzję projektora gwiazd, więc tutaj Wam się na karcie wyświetli, jeżeli jesteście zainteresowani, czy to jest zakup, jakby wart zakupu, czy jest to rzecz wart zakupu. Mm, no i lecimy z szafą, bo myślę, że to da fajny efekt, jak to się tak zrobi. To mi po prostu prosto idzie do oczu. Witam serdecznie przy układaniu oficjalnym. No już taka organizacja szafy bardziej. Włączyłam sobie projektor gwiazd, żeby był taki, wiecie, fajny efekt, żeby to oświetlenie było lepsze po prostu. No i co? Na razie zajmę się, żeby wszystkie wieszaki położyć na ten oto pręt. Tutaj mamy nasze wieszaki, które Wam pokazywałam w tamtym filmiku. Mamy pierwszy zestaw wieszaków. Cool. I drugi od razu zrobimy, żeby wszystko mieć po prostu z głowy.
Dobra, super. Na razie mam bazę. Mam nadzieję, że to naprawdę, naprawdę widać. Staram się, żeby wszystko było po prostu fajnie widoczne. No i teraz po prostu muszę rozpakować te rzeczy z worków. No i je powiesić. I niestety nie mogę jakoś tak ustawić kadru, żeby było, żeby było widać podłogę, co jest no dość słabe. Ale po prostu puszczę wam ten filmik w przyspieszeniu, ponieważ nikt nie chce oglądać takiego real time układania ciuchów. No ale spoko, biorę się do pracy. Mam nadzieję, że naprawdę fajny efekt wyszedł z tym projektorem. Napiszcie mi w komentarzu, czy to wyszło fajnie, czy właśnie beznadziejnie. E, według mnie daje taki fajny vibe, ale napiszcie, bo jestem dość ciekawa. Moi drodzy, skończyłam wstępnie układać ciuchy. Pokażę Wam na razie, jak to wygląda z tego odstępu, ponieważ widzieliście przed chwilą to w przyspieszonym jakby tempie. Tak wygląda, oczywiście już można od razu zobaczyć, jaki jest mój ulubiony kolor. Jest to czarny, tutaj mam troszeczkę szarego, beżowego i białego, ale to naprawdę w minimalnych ilościach, uwielbiam czarny. Na dole mam buty, nie widać, o widać nawet, widać, super. Za chwilę Wam pokażę z bliska, myślałam, że nie widać na kadrze. I tutaj mam ułożone koszulki, t-shirty, wszystkie topy.
Spodnie i na dole mam takie spodenki do ćwiczeń, paski i na razie nie wiem, co z tym zrobić. Teraz wam właśnie pokażę to wszystko z bliska. Więc tak, pierwszy, pierwszy look do szafy to jest oczywiście tutaj. Ja swoje prywatne rzeczy ułożę właśnie na górę, więc tego wam nie pokażę. Ale właśnie tutaj mamy pierwszą taką wstępną część. Starczyło mi idealnie wieszaków, po prostu idealnie mi starczyło tych wieszaków. Lepiej być po prostu nie może. No i tutaj mamy na dole buty. Oczywiście nie ma tutaj moich butów, które noszę na co dzień, ponieważ mam je na dole, jakby no w przedpokoju, wiecie, o co mi chodzi, tam gdzie są kurtki i tak dalej. Tutaj mam po prostu swoje buty, no tak wstępnie ułożone, potem wam już powiem, jak już skończę całą szafę, o co chodzi, bo też nie ma tu wszystkich. Zamkniemy sobie tą oto część i otworzymy sobie tą część. Tutaj na górze na razie nic nie mam. E, tutaj na razie ułożyłam sobie po prostu wszystkie swoje koszulki w takie kwadraciki, żeby po prostu bardzo szybko było można wszystko znaleźć. Spodnie ułożyłam w taki sposób. No nie jest to jakoś mega estetycznie, ale w porównaniu do tego, co ja miałam w pierwszym odcinku, to naprawdę. Tutaj mam różnego rodzaju spódnice, mam cztery, jedną musiałam tak trochę schować, bo wystawała. E, leginsy, tutaj mam po prostu dresy, spodnie, dżinsy, wszystko szczerze tutaj mam. I tutaj na dole mam właśnie takie coś, nie wiem, co z tym zrobić, bo tutaj mam właśnie takie dziwne, dziwne produkty, dziwne rzeczy. E, mam paski, mam dwa paski, jeden jest bardziej taki, wszystko z H and M-u, e, właśnie ten jest X L, ale dobra. Mm, jeden jest taki krokodylkowy, a drugi jest taki płaski, ale po prostu nie wiem, gdzie to dać. Tak samo tutaj mam wszystkie shorty do ćwiczeń. E, mam tam różowe, czerwone, szare, jeszcze mam gdzieś czarne pewnie, widzicie, tutaj są. Tutaj mam shorty, ogólnie shorty, jedną spódnicę, taką z satyny, którą widzieliście już na moim kanale chyba w maju, coś takiego. I ja nie wiem, co z tym zrobić, bo ja chcę na przykład te shorty i te sprzedać albo oddać i właśnie się jeszcze zastanawiam, więc nie wiem, czy one nawet będą w tej szafie. Spodenek do ćwiczeń mi się nie chce szczerze układać, ale one mi po prostu nie przeszkadzają. Ja jestem taką osobą, że jak ja mam szczerze taki półbałagan, mi to nie przeszkadza, bo ja wiem, że ja tutaj rzadko będę zaglądać na tą półkę, mi takie coś naprawdę, naprawdę nie przeszkadza. Jak są zamknięte drzwi, to po prostu nie widać nawet tego bałaganu, dlatego ja twierdzę, że nie będę tutaj tych rzeczy układać, ponieważ i tak niektóre oddam, niektóre sprzedam, yy, nie, te paski mogą tak leżeć, mi to naprawdę nie przeszkadza, mnie to naprawdę nie irytuje, nie jestem jakąś mega porząd-, porządną, w sensie porządną osobą, wiecie, o co mi chodzi, że nie dbam jakoś mega, mega, mega o porządek. Według mnie to jest okej.
Więc na razie to sobie tak zostawimy. Na ten moment moja szafa wygląda tak. Oczywiście tutaj nastąpi jeszcze kilka zmian, które będziecie mogli zobaczyć już niedługo, czyli dosłownie za sekundę, jak zrobię przejście w tym filmiku. Widzimy się niedługo. Jestem, jestem, moi drodzy, jestem, żeby pokazać wam moją szafę po prostu, no już w całości, żeby to po prostu mieć za sobą, bo już większość rzeczy schowałam. A myślę, że po prostu większość rzeczy już ma swoje miejsce, dlatego jest czas, żebym nareszcie pokazała wam, jak uporządkowałam swój sza- swoją szafę. Zacznijmy sobie od tej pierwszej części. Tak, moi drodzy, ona wygląda. Tutaj mam buty na dole, tutaj mam ciuchy. Jak możecie zobaczyć, mam więcej wieszaków, ponieważ, no, jakby, jak to się mówi, chodzę na zakupy, <laughs> więc mam więcej ciuchów. E, wieszaki mam na szafie, więc tutaj jeszcze troszeczkę mi zostało, ale myślę, że to szybko zostanie wykorzystane. E, jeśli chodzi o górę, no to po prostu jest ok. Tutaj mam swoje jakieś prywatne rzeczy, e, co już były w tej komodzie. Tutaj mam jakby ciuchy, które się nie, zmie- nie zmieściły do tego, co wam za sekundę pokażę. I tak po prostu wygląda pierwsza część mojej szafy. Jak już widzieliście sobie pierwszą część, to możecie od razu zobaczyć drugą. I właśnie tutaj mam też trzy takie różne pojemniki z Action. Tutaj mam po prostu posortowaną bieliznę. Tutaj mam wszystkie swoje ciuchy. Ostatnio sobie kupiłam tą bluzkę, jest po prostu śliczna. No, po, no dobra. Nie będę się zachwycać, no ale tu mam wszystkie t-shirty jakoś tak poukładane. Tutaj mam wszystkie spodnie jakieś tak ogólnie poukładane. No i nadal ta półka na dole jest po prostu w takim stanie, jaka jest i mnie to po prostu naprawdę nie interesuje. Więc sobie to po prostu zamkniemy. Myślę, że po prostu pokazałam wam już wszystko, co potrzebne w filmiku organizacji szafy. Coś tu się stało z moimi włosami. No i co? Pozdrawiam tych ludzi, którzy wspierają mój kanał. Jeżeli ty chcesz się tu znaleźć, to zobacz obok przycisku subskrybuj. A jeżeli filmik się spodobał, to zostaw lajka, subskrypcję, jeżeli chcesz być powiadomionym za każdym razem, gdy dodam nowy filmik, dodaj subskrypcję z dzwoneczkiem. A my się właśnie widzimy w kolejnym filmiku na moim kanale. I możecie napisać w komentarzu, i co myślicie, że to będzie, bo ja już mam zaplanowany właśnie filmik. Napiszcie i ten, kto zgadnie, dostanie shoutout na początku następnego filmiku, więc do zobaczenia, pa!